Eluwina Maciowina, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak na pewno doskonale wiecie, przez ostatnie wiele dni byłem skupiony najpierw na tym, żeby pozyskać niebieskiego aksolotla, a później na tym, żeby e, po prostu zapewnić mu tutaj spoko żyćko. Na pewno, słuchajcie, o tym doskonale wiecie, bo wszystko robiliśmy właśnie w tym te temacie, ale dzisiaj wykorzystamy sobie to, że jest akurat Elviso na serwerze, bo ja, ja nie wiem, czy wszyscy pamiętają, myślę, że większość mogła zapomnieć, ale jest, słuchajcie, coś, o co powinienem się upomnieć. Jeszcze na długo przed tym, zanim e, niebieski aksolotl pojawił się u nas w mieście, Elviso wymyślił taki konkurs, że ten, kto pierwszy go zdobędzie, ten wygra jakąś giga potworną nagrodę. Ja na początku, słuchajcie, totalnie olałem ten temat, bo mi się on wydawał po prostu, e, po prostu jakiś taki nieprzekonywujący, nazwijmy to ładnie, ale w końcu wziąłem w nim udział i teraz wam, słuchajcie, dokładnie to pokażę. Dokładnie tutaj jest wszystko e, opisane. Ja myślę, słuchajcie, że na pewno to kojarzycie, bo i Abra brał w tym udział i Elviso brał w tym udział, bo on to wymyślił. Ja też w tym brałem udział. Nie wiem, czy Agentix w końcu do tego dołączył. Wydaje mi się, że nie, ale generalnie chodziło o to, że każdy, no właśnie, właśnie, słuchajcie, każdy z uczestników daje dwa bloki nederytu i ten, kto, słuchajcie, pie pierwszy zdobędzie niebieskiego aksolotla, wygrywa wszystko. Kto, słuchajcie, był pierwszy? Yy, kto zdobył pierwszy niebieskiego aksolotla? Macioch Król. A kto wygra teraz ten nederyt? No, wiadomo. Dlatego w tym momencie biegniemy sobie do Elvisa, do domu jego, raczej do willi. On by się obraził, jakbym to nazwał w sumie dołem, e, domem. E, także lecimy do jego willi i upomnimy się o to, bo nie chcę tego wziąć, wiecie, tak na chamsko, tak po prostu zabrać. Ja chcę mu powiedzieć: siema Elviso, wygrałem twój konkurs, zrobiłem cię na miękko jak jajo, e, dawaj kasę. Ta, tak, dokładnie tak mu powiem. Już jesteśmy pod willą Elvisa, ja mówiłem mu, że zaraz do niego przyjdę, bo mam ważną sprawę, ale wy pamiętajcie o tym, żeby zostawić suba na kanale, bo codziennie są odcinki, dzień w dzień coś tutaj wlatuje, więc naprawdę opyla się zostawić suba, a do tego pomagacie rozwijać mi ten kanał, więc naprawdę, słuchajcie, jestem wam za to wdzięczny. Wpadajcie także na Instagrama podanego pode mną, bo wpadając tam również mi pomagacie, a macie, słuchajcie, relacje z moich wakacji, jak sobie, nie wiem, jestem na wyjazdach albo jak jestem na spacerze z pieskiem, to wszystko, słuchajcie, możecie zobaczyć właśnie na Instagramie. Panie Elviso, witam cię serdecznie!
Kopie lat!
<laughs> Kopelat, kopelat, witaj stary druhu, mój przyjacielu.
Siemka, siemka Macioszek. Cześć, cześć. Ej, może ty mi byku powiesz, o co tutaj chodzi, co? Bo tutaj widzę, że jest sporo świnek i nie wiem, o co tutaj chodzi dokładnie z tym, więc...
Stary, z tymi świnkami ja nie mam pojęcia, ale generalnie strasznie mi laguje.
No właśnie ja też, o to chodzi, stary, w tym jest problem. <laughs>
Laguje mi przez nie, mi to się w ogóle nie podoba, ale ziomek, to nie jest jakby, ja mam do ciebie sprawę niezwiązaną z tymi świnkami, mam jej gdzieś.
No słucham cię, gościu, opowiadaj, o co ci chodzi, gadaj, gadaj, gadaj.
Stary, mu musisz iść za mną, musisz iść za mną, ja ci wszystko pokażę. Także zapraszam za mną. Elvis, uważaj, zombiak za tobą, uważaj!
Co?
A!
Co? Co? Okej, okej, stary, nie strasz mnie.
Trzeba go rozwalić.
Co my tu w ogóle robimy, gościu?
Stary, co my tu robimy? No posłuchaj, mm, taka ładna tablica tutaj wybudowana. Wiesz, kto to wybudował, stary, tą tablicę?
No mi się wydaje, że albo Święty Mikołaj, albo Zajączek Wielkanocny.
A kurczę, ja myślałem, że stary strach na wróble to zrobił. A nie, to nieważne, to w takim razie odwołujemy akcję na razie.
Aha!
Nie, żartowałem, żartowałem, Elvis.
Cześć, cześć!
Elvisek, zapraszam cię tutaj, bo to jest ważny temat. E, czy mógłbyś, stary, przeczytać, Ja, stary, pójdę, pójdę, stary, za krzaczek, bo wiesz, mam potrzebę, a ty sobie to przeczytaj.
Wszystko na głos, tak?
Dobra, na razie.
Okej.
No słuchajcie, Elviso się przygląda. Nie, nie wiem, nie wiem, czy on w przedszkolu już y, y, uczył się czytać, czy nie?
Niebieskiego aksolotla. Pieniądze na konto Elvisa. Żadnej prowizji! Co? Ale ja byłem głupi.
<laughs> Elviso, powiem ci tak, wydaje mi się, że mm, no można uczciwie powiedzieć, że twój konkurs na znalezienie niebieskiego aksolotla został zakończony, tak? Jakby już jest rozstrzygnięty.
Tak, wygrał go Macioch?
I powiedz mi tak, kochany, kto go wygrał według ciebie?
Szczerze, to jest pierwsza sytuacja, jak e, mieszkamy w Milionowicach od dwa tysiące dziewiętnastego roku, jak Macioch okazał się w czymś najlepszy.
Stary, ja zawsze byłem najlepszy, tylko po prostu nigdy mi się nie chciało tego pokazywać, no.
Gratulacje. <laughs> Tak, taki wiesz, taki cichy byłeś zawsze, nie?
Ej, ziomek, teraz tak, żeby było e, uczciwie.
Nie okazywałeś tego.
Czy ty jako e, założyciel tego konkursu przyznajesz mi wygraną?
Ba, ja ci ją osobiście wręczę.
Mordy! Mordy, powiem wam tak. Tam jest, ile, stary, tam jest klocków dokładnie?
Uwaga, uwaga, oficjalne liczenie.
Wow.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Uwaga, uwaga!
Stary, co? Nie, on wyszedł! Nie. Co za gość, no, no ja wiedziałem, ja wiedziałem, że to tak się skończy. Elvis, oddawaj moje bloki, dawaj je na...
Ej, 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 gościu, gościu, jakby...
Ziomek.
Jakby nie bij mnie, to jest po pierwsze.
Ziomek, dawaj moje bloki, to jest moja wygrana.
A czy ja ci je zabrałem? Ja ci je chcę wręczyć, gościu!
No a, a to dziękuję, to, to w takim razie tutaj o, honorowy stół, jak...
Dobrze, a teraz czekaj, bo coś, coś tu się w ogóle nie zgadza, stary.
O nie, creeper.
Zacznijmy od tego.
Creeper idzie, nie i zombiak idzie, nie, dwa zombiaki i creeper, pomocy, Elviso! Stary, widzisz, co tu się dzieje?
Yy, wyjaśnij, że tak? Wyjaśnisz je.
I, o, ej, ej, Elviso pewnie ucieka z moją nagrodą, kurde bele, tu jest niedobrze.
Wyjaśnisz mi.
Panie Elviso, ja rozumiem, że tutaj atakują moby, dawaj kasę.
Dobrze, konkurs jest nieważny, całe pieniądze lecą na moje konto, ponieważ złamałeś bardzo ważny regulamin konkursu.
Jak to na twoje konto?
Tak, złamałeś cały regulamin naszego konkursu, zobacz, nie ma w tym miejscu twojego podpisu, uczestnika po nie ma podpisu, czyli nie możesz wygrać.
Co? <laughs> Co za, co za gość? O nie, o nie, o nie, Elviso, nie, poczekaj, poczekaj, to wiesz, dlaczego to się stało? Bo padał deszcz i zmył napis, naprawdę, ja napisałem markerem, ale zmywalnym i on się serio zmył.
A, a to trzeba było nie, niezmywalnym napisać.
Podpis, jak, jak tam trzeba napisać? Podpis czego?
Podpis Maciocha, dwukropek, wszystko z dużych.
Maciocha, tutaj i będzie Macioszek.
I linijka spacji.
Dobrze, stary, jest gotowe. Dobra, Elviso, jest już piękny podpis. Podpis Maciocha, Macioszek.
Hmm, zaraz to sobie wszystko zrecenzujemy. Macioszek przez U otwarte, dobrze, wszystko jest zgodne z pańskimi prawami.
Oryginalny, odręczny. Nawet tam jest moja pieczęć, stary. Moja pieczęć, wiesz, Macioch Tower.
Dobrze, ale chyba pan nie uwzględnił jednego bardzo ważnego aspektu tej całej mojej informacji, tego całego ogłoszenia.
Stary, no co? Stary, ale jakiej informacji? Czego ty jeszcze ode mnie wymagasz?
Spójrz na tabliczkę za tą tablicą.
Stary, tam jest jakaś tabliczka?
No pewnie, że jest.
Ej, serio, tu jest jakaś tabliczka. Chyba że wygra Macioch, to hajs dla L... Ej, nie.
<laughs> I tak cię nabrałem!
Ej, nie.
Sześć bloków nederytu!
Ej, nie. Ja, ja się w to nie bawię. Elviso, powiem ci szczerze, jeżeli to jest napisane od samego początku tej tablicy, No to generalnie jest mi smutno, jest mi przykro, ale no to wtedy jakby masz rację, muszę ci oddać, że naprawdę nieźle to przemyślałeś.
Nie no. Musisz się pogodzić z tym, że Elvisa zawsze wygrywa. Tak serio to napisałem to teraz, więc wychilluj, mordeczko.
No to, nie, wiesz co, ziomek, ja już mam, nie, ja, ja, ja już mam...
<laughs> Nie, ale nie. Bez agresji w moim kierunku. Jest to nieadekwatne.
Ja już, stary, straciłem do ciebie y, cierpliwość. Dawaj kasę. Y, naprawdę, tak długo z tobą nie gadałem, myślałem, że będziesz miły, a ty po prostu jesteś nieznośny znowu.
A to dawaj creepera. Nie stary, bo wydaje mi się, że po prostu jesteś bardzo wielkim zagrożeniem do tego miasta, gdy jest noc, więc lepiej się udajmy do twojego lokum i tam pogadamy, okej? Bo naprawdę, jakby ja nie mam zamiaru tej ścieżki potem naprawiać.
Dobrze, możemy się udać do mojego Macioch Tower i tam nastąpi oficjalne przekazanie nagrody. Słuchajcie, no sześć bloków netherytu, oczywiście dwa są ode mnie, dwa jakby ja dałem, ale oprócz tego cztery, to, to jest mega dużo. Elviso, jak widzisz, specjalnie za cie, dla ciebie załatwiłem nawet, żeby był dzień, już nie ma mobów, także słuchaj, tutaj masz oficjalny sto...
<gasps> Maciek, uważaj!
Co?
To Cartoon Cat próbuje przejąć twoje pieniądze!
Ziomki, powiem wam tak. Ja nie będę tego, powstrzymam się od komentarza, bo musiałbym być bardzo niemiły, a ja naprawdę nie chcę być bardzo niemiły, ja chcę tylko dostać bardzo... Ej nie! Elviso uciekł, no, z moim szmalem!
Aaaa!
Gdzie jest moja kasa, Elvi...
Cartoon Cat, uciekajmy wszyscy!
Elviso, gdzie jesteś? Gdzie się schowałeś?
Powiem ci.
Elviso, ej, serio, ten gamoń zabrał moją kasę i uciekł! Słuchajcie, udało mi się go namierzyć, mogę na, wam go nawet pokazać na lunecie i na Optifine, ale strasznie wtedy lata kamera.
Hej!
Ej, no, no widać, że on się na nas gapi, on się na nas gapi, ewidentnie, także spróbujmy jak gdyby nigdy nic do niego podejść, zobaczymy, jak on się zachowa. E, idziemy, idziemy oglądać Axolotla. E, hej, mój niebieski aksolocie, aksolocie, jak tam się bawisz? O, witaj, potężny maciochu, potężny maciochu, witaj tutaj, dzień, dzień, no Elviso, co tam słychać?
Aaaa! Cześć, cześć, siema, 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 siema.
Elviso, y, stary, nie, ej, bo ja już nie pamiętam, czy ty nie miałeś czegoś, co należy do mnie?
No. Ja już to dałem, stary, nie pamiętasz? Dałem ci te bloki netherytu.
Aha, a, te bloki dirta, co mi miałeś, okej, dobra, stary, rzecz...
No są w skrzynce. A, tak, tak, pewnie.
Okej, to przepraszam, to, to rzeczywiście moja wina, Cartoon Cat mnie po prostu, słuchajcie, opętał i mi się jakieś, wiecie, kuku na muniu zrobiło, nie?
Pewnie. Ej. Macioch. A ile kosztuje kąpiel z niebieskim aksolotlem?
Ile co kosztuje z niebieskim aksolotem? Jak kąpiel, stary, kąpiel kosztuje sześć bloków nederytu.
Kąpiel, żeby tam sobie wejść. A to akurat mam tyle w Q, co ty gadasz?
O, jak się świetnie składa, Elviso, poproszę, poproszę, możesz wtedy się kąpać nawet cały dzień.
Co za zbieg okoliczności? Dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć.
W końcu, w końcu, mamy to. Mamy to, mamy to. Ej, co jest? Czemu to się nie zbiera? Dawaj, dobra, mam cztery, mam pięć, ej, nie ma szóstego. Ej, Elviso, poczekaj, to miało być sześć bloków, tak mi się wydaje.
A, to był kotlet, sorki. A.
Stary, o, mamy, nie, wypadł!
A tego ci postawię, żebyś go musiał skopać jeszcze, proszę bardzo. Teraz go kopię przez pół godziny, no.
Jak to przez pół... Ziomek, ja mam taki kilof, że jak widzisz, to jest y, mam maszynuwa, maszynuwa, mordy, mam sześć bloków nederytu.
Zemsta. <laughs> A wiesz, co jest najgorsze?
Elviso, powiem ci tak, bardzo nieprzyjemnie mi się dzisiaj z tobą rozmawiało, możesz sobie iść.
Słucham! Gdyby nie ja, to byś nie miał nic, stary, bo ten konkurs był z mojej inicjatywy.
Stary, gdyby nie ty, to bym nie musiał z tobą się bujać dziesięć minut po jakieś sześć bloków, tylko po prostu sam bym je wziął.
W życiu byś tyle nie wykopał. Dzięki mnie, stary, się wzbogaciłeś, bądź wdzięczny swojemu przyjacielowi, że tak ci pomógł.
Ej, bo to też prawda, Elviso, gdyby nie twój głupi konkurs, o który na początku olałem, teraz nie miałbym sześciu bloków nederytu.
No. To najwięcej w twoim życiu!
To jest zdecydowanie, stary, najwięcej w moim życiu. Jak ja miałem dwa bloki nederytu, żeby włożyć je do skrzyni, to już było najwięcej w moim życiu, a teraz mam sześć!
To szalał Macioch, szalał Macioch. Ho, ho, ho.
Elvis, opowiem ci tak.
Dobra, a skoro już się mam tyle pieniędzów, to chociaż mnie po tej swojej okolicy oprowadź, co?
No.
Bo tu nie byłem dawno.
Stary, co? Dobra, generalnie, e, już, na, już widziałeś moje mm, akwarium, tak?
Bo o tym to ja wiem, no. O tym to ja wiem.
Akwarium widziałeś. Jest to zdecydowanie najlepsze akwarium w historii Milionowic, no nie?
Ja mam takie małe pytanko.
No.
Na ile wyceniasz tego swojego koleżkę niebieskiego?
Stary, on nie jest na sprzedaż.
Ale tak ogólnie, ile jest dla ciebie warty?
Stary, ciężko mi powiedzieć, bo tak na, żeby to e, obliczyć, musiałbym policzyć, ile godzin spędziłem na tym, żeby go zrobić i ile materiałów zużyłem, a szczerze mówiąc, nie liczyłem tego w ogóle.
No. Tak, tak, tak.
Także to nie jest takie proste do odpowiedzenia, ale dobra, stary, bo to dobrze znasz, tak?
Hmm, hmm.
Najlepsze akwarium, e, masz tutaj oczywiście strefę chillu na górze i strefę akwariumową na dole, ale, ale tutaj, zobacz, stary.
No pewnie, oczywiste, oczywiste. Pamiętam dużego Maciocha. No właśnie, co to jest jakaś szklarnia?
Stary, to nie jest żadna szklarnia.
Czemu tu jest jakiś muminek?
To nie jest żadna szklarnia. Zobacz, tutaj, tutaj gdzie jest ta szklarnia, było Centrum Rozwoju Aksolotli.
To jest aksolotl. To pamiętam jeszcze, ale to było stare, nie?
Centrum badawcze, tak. I z, y, zepsułem to wszystko, bo jak mam niebieskiego aksolotla, to po co mi takie centrum badawcze?
Czemu?
Teraz robimy tutaj park wodny dla aksolotli, czyli takie oceanarium dla aksolotli, czyli aksolotarium.
Uuu. A będę mógł tu mieszkać?
Nie, ale będziesz mógł za opłatą zwiedzać to miejsce.
A jak założę na sobie skina aksolotla, to będę mógł tu mieszkać?
Tak, ale, ale aksolotle będą mieszkały w specjalnych akwariach, więc lepiej, stary, przygotuj sobie tą czapeczkę yy, żółwia. Wiesz, o co chodzi?
Okej. Siebie kierowniku, to akurat nie jest problemik.
No, a zobacz, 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 musisz, stary, to pochwalić, musisz.
Spoko, spoko.
To będzie wejście.
Powiem ci tak szczerze, wejście mnie w ogóle nie przekonuje, albo powiem ci już co nie przekonuje, ponieważ spojrzałem sobie w tym kierunku i zobaczyłem najpiękniejszą rzeźbę, jaką zrobiłeś kiedykolwiek, Maciek, jakby tak szczerze, jest to mega ładne, jakby mi się to bardzo podoba.
To jest, stary, wejście. Stary, wiem, że ten aksolotl jest przepiękny, ale ziomek, wyobraź sobie, że to jest wejście do parku wodnego aksolotli.
Bardzo ładny.
To jest aksolotl.
A będzie tu jakiś roller coaster może, czy nie będzie?
Stary, nie, nie będzie. Jak to tobie się to nie podoba?
No podoba mi się to, stary, spójrz na tamtego aksolotla, to jest dopiero byczek.
No tamten jest mega fajny, ale stary, ale nie zrobię takiej wielkości aksolota, to by było niemożliwe, także chciałem zrobić chociaż twarz, żeby było fajne wejście.
To jest bynio. Co ty tu robisz z tymi zwierzątkami?
Super pomysł, dzięki Elviso za propsa, zawsze, zawsze, zawsze miło z tobą pogadać, no super kumpel.
Nie ma za co, ale o co tu chodzi, Macioch? Excuse me, ale to chyba nie jest normalne.
A to nie moje.
A co jak otworzę? <laughs> Co się stanie?
Nie, stary, nie otwieraj, bo one muszą mieć dostęp do wody. To nie jest moje, Abra traktuje źle aksolotle, umywam ręce, nie mam z tym nic wspólnego. Ja z nim współpracowałem, żeby dostać niebieskiego aksolotla, ale teraz mam jego nederyt w ekwipunku, także...
Okej. Ile? A, ten! Aha, ten nederyt, okej. Już się pomyliłem, że jakiś inny. No dobra, ale jakbyś, wiesz, tam miał jakiś na zbyciu, akurat miałbyś go zbyt dużo, to Elvis zawsze ma dla ciebie drzwi otwarte, byku, nie?
No, wiesz o co chodzi, wiesz o co chodzi.
Pamiętaj o tym.
Nederytu jakbym miał za dużo?
No, jakbyś miał jakiś tam, wiesz, jakoś tam za dużo tego minimalnie.
Stary. Stary, mi się wydaje, że ty nederytu masz dużo więcej niż ja.
No właśnie chodzi o to, że nie. Bo wszystko poszło na willę, tak.
Nie masz? <laughs> Czyli co? Macioch jest teraz najbogatszym graczem na serwerze.
Ej, szczerze, tak szczerze, zawsze wiedziałem, że ten dzień nadejdzie.
Jesteś frajerem.
Ja kiedyś, kiedyś już dawno temu byłem najbogatszym graczem na serwerze, ale teraz czasy Maciocha powróciły.
Dobra, porywamy go tego niebieskiego axolotla, wchodzimy.
Powiem ci tak, Elviso. Elviso, gdzie ty jesteś? To, to jest góra.
Porywamy.
To jest góra nie dla biednych ludzi.
Porywamy.
Dlatego musi się opuścić.
Nikt mnie tak nie będzie tutaj poniżał.
Elviso, spokojnie, żartowałem tylko. To był taki śmieszny...
Nikt nie będzie mnie tak poniżał.
Chcesz się bić? Dobra, możemy się klepać.
Chcę. Chcę się bić. Nawet się nie uczę ruszać, bo jest najśmieszniejsze.
Elviso, żartowałem, no co ty, gościu, pogięło cię, jesteś na mojej górze, atakujesz gospodarza?
Ile masz H P? No.
Jakie ty masz maniery?
Żadnych. Ale okej, dobra, już tutaj wiesz.
Właśnie, nie masz żadnych manierów. Do widzenia, ślepagenia, nie chcę...
Wra- wracając do konkretów, co chciałem powiedzieć.
Co chciałeś powiedzieć?
Dobra, dziękuję bardzo gorąco za to i gratuluję wygrania konkursu. Jeżeli chodzi o certyfikat pańskiego wygrania, nie, nie, nie otrzyma pan go.
Dziękuję uprzejmie, bardzo... Bardzo miło wygrywało się z e, szanownym panem Elvisem.
Ale ja nie konkurowałem.
Do widzenia.
Okej, a, siema!
Do widzenia, ślepagenia. Mordy, w końcu się go pozbyliśmy. Omega, jak dobrze. W sensie, super, że Elviso wymyślił konkurs, super, że dał mi nagrodę, ale zawsze, słuchajcie, to jest w takich bólach, muszę od, od niego to wyszarpywać. A tutaj jeszcze przyszedł. Słuchajcie, on przyszedł, wyobraźcie sobie. Elviso przyszedł, on wstał, stary wstał i powiedział, że mój aksolotl nie jest taki ładny. To jest, słuchajcie, obelga. To jest obelga. Ja rozumiem, słuchajcie, że tamten aksolotl trzy D jest ładniejszy, ale dlatego, bo jest po prostu całością, a tutaj nie chodzi o całość, tutaj chodzi o to, że ma być fan z tego, że wchodzisz do świata aksolotli i widać, jak... No, każdy to rozumie, to jest po prostu oczywiste, tylko Elviso widocznie jest tak zapatrzony na swoją wydlę, że już, słuchajcie, ma klapki na oczach i nic nie widzi. Dobra, mordy, powiem wam tak, jak oceanarium będzie skończone, to Elviso jeszcze tutaj będzie chciał mieszkać, tak jak zresztą powiedział, będzie takie po prostu mua, miodzio. Mordy, w każdym razie ja wbijam sobie do akwarium, pokazać mojemu niebieskiemu aksolotlowi, jaki jestem teraz bogaty, bo dzięki niemu tak naprawdę ty, ziomek, stary, widzisz tą nagrodę, gościu, ogarniasz, to jest cały szmal, który wygraliśmy razem tak naprawdę, no bo dzięki temu, że ty do nas przyszedłeś, do mnie przyszedłeś, e, dzięki temu, że mnie wybrałeś, to ja mam teraz ten szmal i wiesz, co ja mogę zrobić z tym szmalem? Kupić ryby tropikalne, ja ci dam te ryby tropikalne, ty będziesz sobie je jadł, a jak nie będziesz ich chciał jeść, no to nie będziesz ich jadł i będzie gituwa maciochuwa. Dobra, powiem szczerze, nie wiem, czy jestem najbogatszym teraz graczem na Milionowicach, myślę, że szansa na to jest bardzo mała, ale jednak sześć bloków nederytu, no to jest naprawdę, słuchajcie, nie mało. Tak jak mówiłem Elvisowi, w momencie, kiedy wsadzałem dwa klocki nederytu do e, skrzyni, to wtedy miałem najwięcej nederytu w ogóle w historii mojej, a teraz mam ich sześć, patrzcie, mogę nawet sobie zrobić taką wieżę i wiecie co? Niech ona tutaj stoi, ej serio, niech ona po prostu się prezentuje, bo to wygląda... Ej, to wygląda jak taki jakiś mo- monument, jakby to miało tutaj stać. Ej, serio, to wygląda dobrze. Szkoda, że tak na środku chodnika to postawiłem, ale jest gituwa łańcuchowa. Mordy, ja wam pięknie dziękuję za oglądanie, pamiętajcie... Nie.
Nie! Ej, co jest, gościu? Dobra, poczekajcie, chyba nic nie zabrał. Ej, nic nie zabrał, ale uciekł. Co za gość? Nie, dobra, wiecie co? Ja muszę to ogrodzić, ewidentnie muszę to ogrodzić, ale mordy, wam pięknie dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał, bo codziennie są odcinki, dzień w dzień coś tutaj wlatuje na kanał, więc e, naprawdę się opyla, bo nic nie przegapicie z naszych przygód. Także koniecznie zostawcie suba, pamiętajcie o tym, dodatkowo pomagacie tym rozwijać ten kanał. Wpadajcie także na Instagrama, bo tam macie, słuchajcie, relacje z moich wakacji, więc jeśli ktoś jest zainteresowany, jak Macioch spędza wakacje, to koniecznie tam wbijajcie. Tymczasem dzięki, do następnego, yo!